Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Dooma, mapa 8, Tricks and Traps. No i zaczynamy. Mapa dosyć już sporawa, jak widać mamy <laughs> mnóstwo pomieszczeń. No i tutaj o ciekawe mamy pomocników. Jakimś cudem przeżyli? Mi się zdawało, że raczej zginęli na poprzednim materiale. No i dobra, żeby teraz tutaj jakoś to ogarnąć sobie, musimy pójść do pewnego pomieszczenia. Tak, chciałem po prostu ich tutaj schować, niech sobie siedzą. Patrzcie. Powinni tutaj siedzieć raczej, ale jak nie. Dobra, a niech sobie siedzą. Ja sobie wezmę inną broń i tutaj idę na podbój. <laughs> O po prostu by oni bardzo szybko padli, dlatego nie chcę ich tutaj ze sobą zabierać. Są jak dzieci, wiadomo, <laughs> spadną. Mają tylko zwykłe karabinki i nawet mi nie pomogą za dużo. A, tyle krwi, tyle niebieskiej krwi. Dobra, tu mam amunicję, jakby ktoś potrzebował. I tu mamy przełącznik, który aktywuje pełną ściankę do sekretu. Zaraz wam pokażę dokładnie gdzie. Tamci jeszcze się tłuką. Dobra, wyjdziemy. Dlaczego tak szybko uciekam? Bo tutaj drzwi się powinny zamknąć. Nie wiem dokładnie do którego momentu one się zamykają. Może tutaj dopiero aktywujemy. A, tak. Chcemy podejść, żeby aktywować sobie schody, dopiero się tutaj zamykają. Jak wchodzimy do tych których tutaj trzech takich ala pomieszczeń mniejszych, aktywują się nam schody wtedy. Dobra, sobie pozbieram. I tak, pierwszym przełącznikiem otwieramy tutaj przejście i właśnie tamtym drugim, co wcześniej wciskałem, otwieramy te drugie drzwi, które tutaj się znajdują. Mamy sekret. Pierwszy. I ja tu teraz sobie zmienię broń. Tylko jak przekroczymy próg, otwierają się nam drzwi. Ha, z obu stron. Dobra, lecą. <laughs> Może się uda przeżyć. Jest naprawdę ich sporo tutaj. O, fatality nawet dostałem. <laughs> Jeszcze go z buta ściągnąłem na koniec. Dobra. Tej amunicji to trochę chciałem pooszczędzać jednak. Tutaj się zaraz przyda jeszcze. Ładnie czerwono. <laughs> Ej, dobra. Tutaj mamy zaraz sekrecik kolejny. Proszę bardzo. Tu mamy BFG schowane. Dobra, idziemy sobie dalej. No, ja może bym shotguna bardziej wyłapał. No, ale właśnie przeładowanego bym chciał.
Nie trafiłem. Kadzik. O! O, nóżka! <laughs> Dobra, mamy tutaj sporo plecaków, warto sobie pozbierać, żeby powiększyć trochę niby przestrzeń swoją, ale coś mi się zdaje, że to nie do końca coś tam działa jak powinno. Dobra, życie zostawiam. Jak widać, dużo mam i nie warto sobie powiększać. I tak jeszcze będziemy mieć jedną kulę z życiem power upa całego tego. Dobra, to otworzymy sobie wyjście z tego pomieszczenia całego. Tak, gdzieś otworzyły. Dobra, dwa pomieszczenia przeszliśmy. Do tego pójdziemy na koniec. Ja tu sobie otworzę jedynie wejście. No tutaj taki jakby sekretny teleport jest schowany. Teraz, tak. I ja sobie pójdę chyba tu. Tak, dobrze pamiętam. A może jednak innej broni użyję. Dobrze, że mnie to nie przygniotło. I teraz jak tu wejdziemy, mamy taką ściankę trochę inną, jak widać. Tam znajduje się przeciwnik. Jeśli podejdziemy i się cofniemy, to on się teleportuje, więc trzeba go jak najszybciej załatwić. Ja bym sobie wziął jakąś inną broń, na przykład taką. Właśnie, on przeszedł przez ten próg, można powiedzieć, to się tepnie zaraz za nami. Więc warto o tym pamiętać, żeby go ściągnąć jak najszybciej. Tutaj nic nie ma, nie ma, nie ma, nic tu nie było nigdy. W sumie o tej mapie to dużo, dużo nie znam się na niej. Wiem, że tutaj się pojawiają dwa teleporty dodatkowe, z których nigdy nie korzystałem, grając w Dooma. Podstawkę starego Dooma, tak. Chodziło mi o starego Dooma. Dobra, tutaj musimy sobie, ja sobie zresetuję drzwi, dobra. Niech oni się tu tepną. Też nie do końca <laughs> chciałem to zrobić. No ja tu chciałem rzucić granata, bo naprawdę jest niezła akcja z granatem, jak się go użyje tutaj. Ach. O, hej, proszę bardzo, jeden granat, ilu przeciwników zdjętych. To było normalnie jeden obok drugiego stał. Jak widać, jeden granat starczy. Fala się nieźle rozchodzi. Dobra, amunicja podniesiona. Tu mamy guzik do otwarcia drzwi. Tu mamy w ogóle teleport, taki ukryty trochę. No i tam się drzwi się otworzyły, bo normalnie byśmy nie mogli sobie wrócić stąd. No i dobra. Teraz sobie muszę pomyśleć, którędy tu pójść, żeby tutaj tędy. Też zrobię reset drzwi. Wchodzimy i stąd wychodzimy. Tak, ciekawe podejście, nie? Ale chodzi o to, żeby tamten boss tutaj rozwalał ich. O, trup się chciał tepnąć. Niech oni tam się mielą między sobą. A ja będę mógł pójść dalej po prostu. Zaraz.
Kto przeżyje, no to co najwyżej tutaj się będzie pojawiał. Oni tam szybko popadają, bo jak się boss wnerwi, no to będzie ostro. Aż mi się przyciął trochę hełm, wiecie? Spadek klatek był. To ciekawe. Też nic nie widzę, nie? Nic się nie pokazuje. O! Wow. W innym miejscu stał niż normalnie. Zawsze tutaj w rogu stoi. Ostro. Dobra, jakiś okrzyk tam wydał. Nie wiem, czy to zabolało go ten granat. Nie wiem, ile może potrwać teraz jego zabicie. No raczej i tak zawsze jest trudno go pokonać. Dlaczego nie wchodzę, nie biorę nieśmiertelności? Bo ona się przyda. Przyda się nam bardzo. Właśnie do tym pomieszczeniu, którego on strzela tak ostro. I jeszcze jednego, które jest pod żółtym kluczem, który zaraz zdobędziemy, wejdziemy. Więc no, trzeba się pomęczyć chwilę. No, zobaczycie, jak to wygląda też. No, możecie też robić to na szybkości, nie? Wszystko zależy, jak komu się chce przechodzić ten poziom. Ja akurat wolę tak na ostrożności trochę. Teraz mi się amunicja skończy. Żyję, żyję. Ajajaj, sam się trafiłem. Jakimś cudem jeszcze. No walę gdzieś tam obok może niego, ale no chcę go załatwić w końcu. Ogólnie nie wolno wejść do pomieszczenia, no bo się nam zamkną drzwi. Znaczy można, tylko no, warto, żeby było pusto w tym pomieszczeniu. No proszę bardzo, ktoś został. Dobra, życie mamy. Ja sobie uzupełnię, bo jeszcze mam przecież jedną. O, patrzcie. Fatality jeszcze. Mamy klucz. No i guzik do otworzenia drzwi tu wyjściowych tutaj z tego pomieszczenia. Dobra, żółte pomieszczenie. Mamy tutaj żółte pomieszczenie. Pomieszczenie z żółtym kluczem, który aktywujemy, tak? Dobra, łapiemy sobie właśnie nieśmiertelność tutaj już. To nie to, tylko w drugim. Podwójne. <laughs> Double. Wchodzimy jak najszybciej, łapiemy klucz, który też tam się znajduje i wykończamy przeciwników. Dobra. Gazu, gazu, gazu. Tego widać też jest sporo, dlatego warto użyć sobie. To też trzeba uważać, w jednym rogu jest właśnie też nieśmiertelność. Nie używajcie jej, bo się przyda.
Dobra. Zrobiło się spokój. Zaraz nam nieśmiertelność zniknie. Teraz jak widać minigun będzie potrzebny. Tu mam w ogóle klawisz do podniesienia podłogi, która się opuściła po wejściu tutaj. Niech nam się podniesie, ja tu sobie pozbieram amunicję. No i teraz musimy przejść do pomieszczenia, które znajduje się tutaj i wejść w środkowy teleport, który właśnie był schowany. Łapiemy nieśmiertelność i lecimy. O Jezu, ale się zamknęło. Trzeba to naprawdę na szybkości robić. Skaczemy, jak wchodzimy tutaj do środka i walimy w słup przy okazji, tak? Tutaj nam się otworzy sekret po prostu dzięki temu. A, to jest na pewno mnóstwo tych przeciwników, jest trudno. Więc dobrze jest właśnie używać miniguna, który nie ma ograniczenia magazynkowego. Dobra, już mogę się ogarnąć. Dobra, spokój. Co nam daje walenie w słup? Mamy tutaj otwarcie sekretów. Tutaj właśnie pojawiły się przedmioty. Jest jeden sekret, jest drugi sekret. No i zaraz może być znowu tak, ja tu już tak miałem. Specjalnie przechodziłem drugi raz tą mapę, że mi się po prostu zaciął sekret. No, jakieś błędy są z modem. Wszystkie sekrety odkrywamy, a no jeden nam jakby zostaje niezaliczony. Dobra, gdzieś on tutaj biega. Nie wiem, czy jeszcze jeden, czy nie. Dobra, tu mamy w ogóle wejście takie. Łapiemy sobie strój radiacyjny. Mamy tu pomocnika kolejnego, kolejny strój. No ale nam nie jest potrzebny do niczego już ten drugi. Więc łapię sobie oba, żeby nie świeciło się co najwyżej, że mam itemy dodatkowe. A, jest tu siódmy sekret. Dobra, wszystko się zaliczyło, tak jak powinno. Tutaj życia, wszystko jest. Jeszcze raz wchodzimy do tego teleportu i wracamy na środek jakby. I tutaj jak widać aktywuje się nam jeden taki teleport, który nas tepie tutaj w to miejsce. Nie wiem dokładnie po co, ale mamy. Nie zostało dwóch przeciwników. Jeszcze jeden tepnął. No, czyżby? No i tutaj jest taki myk. Może coś się znowu właśnie skrzeniło. No, raczej tutaj nikt nie leży, nikt nie słychać nikogo. Ja tu jeszcze wejdę tutaj na pewności. Tarczę sobie właśnie zabiorę, bo zaraz i tak już jest koniec. Już więcej tutaj nic nie ma do zrobienia. A że po prostu on zalicza.
No, czasami coś takiego pomaga zabić tego niby przeciwnika, którego nie ma. A jak widać nie pomogło. No więc no, nic tutaj nie zrobię. Pójdę jeszcze dla pewności tutaj. Ale tu też jest cicho. Tam tylko flaki leżą. Ja sobie wszystko pozbierałem. Się <laughs> otwiera. Nie, no nic nie ma. Dobra, nie ma co tu dać. I teraz są dwa sposoby na wyjście z mapy niby. Znaczy, dochodzimy do tego samego miejsca, tak, na mapie, ale można to zrobić na dwa sposoby. Jeszcze czekajcie, odblokuję ich na wszelki wypadek. Tutaj mam wszystko pozbierane. Amunicję. Amunicję może tutaj gdzieś jeszcze leży. Z któregoś dziada. To jest. Dobra, no jak starczy już tak. I idziemy do wyjścia. Wchodzimy na pierwszy ten słupek, bo normalnie jakbyśmy pobiegli, możemy pobiec, oczywiście nie ma problemu. Pobiegniemy i te słupki będą się za nami chować, aż dojdziemy do drzwi, które tam są wyjściowe. No, jeśli nie zdążymy, to spadniemy i już nie wyjdziemy. Ale możemy też wejść i się cofnąć. I zaraz wam pokażę, jak możemy wtedy właśnie wyjść. Ciach, cofamy się. Oczywiście robimy to na shifcie. I aktywuje nam się tutaj kolejny portal. Proszę bardzo. Zaraz za tym <laughs> krwią jest oczywiście wyjście, czyli guzik do wyjścia, aktywacji wyjścia. Widać, słupki są. Ja bym teraz szedł, to by już nie wyszedł stąd. Więc to już było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!